Stań prosto w pozycji góry. Weź głęboki wdech i z wydechem złóż ręce w namaste. Kolejny wdech, przenieś ręce do góry, rozciągnij całe ciało, zaciśnij mięśnie pośladków, przenieś biodra do przodu i zrób skłon do tyłu. Wydech, proste plecy, skłon do przodu. Ugnij kolana, jeśli musisz. Prawa noga na całą długość, daleko do tyłu. Opuść kolano, otwórz klatkę, weź wdech. Zatrzymaj ten wdech do deski. Opuść kolana, klatkę piersiową pomiędzy dłonie, wydech. Przesuń się do przodu, kobra, wdech. Bioderka do tyłu, pies z głową do dołu, wydech. Prawa noga do przodu pomiędzy dłonie. Opuść lewe kolano, otwórz się, weź wdech. Lewa noga do prawej, skłon do przodu, wydech. I wdech, ręce do góry i za siebie. Wydech, pozycja góry. Druga strona, wdech. Wydech, ręce w namaste. Wdech, ręce do góry, rozciągnij się, skłon do tyłu. Wydech, proste plecy, skłon do przodu. Lewa noga. Otwórz się, wdech, biodra nisko. Zatrzymaj ten wdech, przejdź do deski, aktywuj całe ciało. Opuść kolana, klatkę pomiędzy dłonie, wydech. Przesuń się do przodu, kobra, wdech. Pies z głową do dołu, wydech. Lewa noga, wdech. Prawa do lewej, skłon do przodu, wydech. Wdech, ręce do góry, rozciągnij się, zrób skłon do tyłu, wydech. Pozycja góry. Odpocznij chwilkę i kolejna rundka. Stań prosto w pozycji góry. Weź głęboki wdech i z wydechem złóż ręce w namaste. Kolejny wdech, przenieś ręce do góry, rozciągnij całe ciało, zaciśnij mięśnie pośladków, przenieś biodra do przodu i zrób skłon do tyłu. Wydech, proste plecy, skłon do przodu. Ugnij kolana, jeśli musisz. Prawa noga na całą długość, daleko do tyłu. Opuść kolano, otwórz klatkę, weź wdech. Zatrzymaj ten wdech do deski. Opuść kolana, klatkę piersiową pomiędzy dłonie, wydech. Przesuń się do przodu, kobra, wdech. Bioderka do tyłu, pies z głową do dołu, wydech.
Prawa noga do przodu pomiędzy dłonie. Opuść lewe kolano, otwórz się, weź wdech. Lewa noga do prawej. Skłon do przodu, wydech. I wdech, ręce do góry i za siebie. Wydech, pozycja góry. Druga strona, wdech. Wydech, ręce w namaste. Wdech, ręce do góry, rozciągnij się, skłon do tyłu. Wydech, proste plecy, skłon do przodu. Lewa noga. Otwórz się, wdech, biodra nisko. Zatrzymaj ten wdech, przejdź do deski, aktywuj całe ciało. Opuść kolana, klatkę pomiędzy dłonie, wydech. Przesuń się do przodu, kobra, wdech. Pies z głową do dołu, wydech. Lewa noga, wdech. Prawa do lewej, skłon do przodu, wydech. Wdech, ręce do góry, rozciągnij się, zrób skłon do tyłu, wydech. Pozycja góry. Odpocznij chwilkę i kolejna rundka. Stań prosto w pozycji góry. Weź głęboki wdech i z wydechem złóż ręce w namaste. Kolejny wdech, przenieś ręce do góry, rozciągnij całe ciało, zaciśnij mięśnie pośladków, przenieś biodra do przodu i zrób skłon do tyłu. Wydech, proste plecy, skłon do przodu. Ugnij kolana, jeśli musisz. Prawa noga na całą długość, daleko do tyłu. Opuść kolano, otwórz klatkę, weź wdech. Zatrzymaj ten wdech do deski. Opuść kolana, klatkę piersiową pomiędzy dłonie, wydech. Przesuń się do przodu, kobra, wdech. Bioderka do tyłu, pies z głową do dołu, wydech. Prawa noga do przodu pomiędzy dłonie. Opuść lewe kolano, otwórz się, weź wdech. Lewa noga do prawej, skłon do przodu, wydech. I wdech, ręce do góry i za siebie. Wydech, pozycja góry. Druga strona, wdech. Wydech, ręce w namaste. Wdech, ręce do góry, rozciągnij się, skłon do tyłu. Wydech, proste plecy, skłon do przodu. Lewa noga.
Otwórz się, wdech, biodra nisko. Zatrzymaj ten wdech, przejdź do deski, aktywuj całe ciało. Opuść kolana, klatkę pomiędzy dłonie, wydech. Przesuń się do przodu, kobra, wdech. Pies z głową do dołu, wydech. Lewa noga, wdech. Prawa do lewej, skłon do przodu, wydech. Wdech, ręce do góry, rozciągnij się, zrób skłon do tyłu, wydech. Pozycja góry. Odpocznij chwilkę i kolejna rundka. Stań prosto w pozycji góry. Weź głęboki wdech i z wydechem złóż ręce w namaste. Kolejny wdech, przenieś ręce do góry, rozciągnij całe ciało, zaciśnij mięśnie pośladków, przenieś biodra do przodu i zrób skłon do tyłu. Wydech, proste plecy, skłon do przodu. Ugnij kolana, jeśli musisz. Prawa noga na całą długość, daleko do tyłu. Opuść kolano, otwórz klatkę, weź wdech. Zatrzymaj ten wdech do deski. Opuść kolana, klatkę piersiową pomiędzy dłonie, wydech. Przesuń się do przodu, kobra, wdech. Bioderka do tyłu, pies z głową do dołu, wydech. Prawa noga do przodu pomiędzy dłonie. Opuść lewe kolano, otwórz się, weź wdech. Lewa noga do prawej, skłon do przodu, wydech. I wdech, ręce do góry i za siebie. Wydech, pozycja góry. Druga strona, wdech. Wydech, ręce w namaste. Wdech, ręce do góry, rozciągnij się, skłon do tyłu. Wydech, proste plecy, skłon do przodu. Lewa noga. Otwórz się, wdech, biodra nisko. Zatrzymaj ten wdech, przejdź do deski, aktywuj całe ciało. Opuść kolana, klatkę pomiędzy dłonie, wydech. Przesuń się do przodu, kobra, wdech. Pies z głową do dołu, wydech. Lewa noga, wdech. Prawa do lewej, skłon do przodu, wydech. Wdech, ręce do góry, rozciągnij się, zrób skłon do tyłu, wydech. Pozycja góry. Odpocznij chwilkę i kolejna rundka.